Kuba, wczorajsza paraolimpiada to także chyba i dla Was duże wydarzenie jako piłkarzy, bo tyle dzieci, tyle uśmiechu można zobaczyć tylko w jednym miejscu i tylko na stadionie Miedzi.
No na pewno nieczęsto zdarzają się takie imprezy i myślę, że wspólnie wszyscy dobrze się bawili. Sprawiliśmy dużą frajdę dzieciakom. Myślę, że odpalenie znicza przeze mnie i przez tego chłopca niepełnosprawnego też jakieś duże wydarzenie dla mnie i myślę, że wszystko było ok.
Na pewno fajna inicjatywa, dużo fajne przeżycie, szczere uśmiechy ze strony dzieci. My akurat z Adrianem Cierpką prowadziliśmy rzut piłki do kosza. Wielka radość z każdego trafienia, naprawdę to mobilizuje do pracy, bo widać, jak te dzieci się starały, chciały trafić, chciały po prostu osiągnąć sobie jakiś założony cel. No i naprawdę jesteśmy zadowoleni, że takie inicjatywy gdzieś tam też są w Miedzi.
Na jednym stoperze wszystkich czasy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. A ja zapiszę te czasy, dobrze?
Jak spotykasz się z takimi przypadkami choroby czy upośledzenia dzieci, no wiesz, od razu schodzisz na ziemię i twoje problemy życia codziennego schodzą na dalszy plan. Czy to wpłynie? Nie wiem, ale można brać przykład, jeśli chodzi o zaangażowanie ich i oddanie dla sportu.
Myślę, że my też powinniśmy wziąć przykład z tych dzieci i jutro w meczu potwierdzić też takie zaangażowanie i charakter, jakie te dzieci pokazały w tych konkurencjach.